Siemano, ziomalu i ziomalko, z tej strony Gabix i dzisiaj... Boże, ja muszę wyciszyć tego Robloxa, bo ja inaczej nie mogę nagrywać. Czemu ja mam tak głośno? Jedynka mi wystarczy. Dzisiaj taki nietypowy film, takiego jeszcze na moim kanale nie było, czyli e, pomysł na, na skiny w Brookhaven. Według mnie te skiny będą fajne, ale nie wiem, jak dla was ogólnie, ja nie wiem, czy sobie będą fajne, bo ja nie wiem. Lepiej to wiecie. Słuchajcie, ja gadam jak najęta. <laughs> Dzisiaj, ja nie wiem. Um, moja przyjaciółka mówi, że jestem nienormalna, bo ja ciągle sobie e, cały czas podśpiewuję. Dzisiaj miałam zajęcia dodatkowe, to też sobie podśpiewywałam, Boże. E, to musi być wkurzające. A więc, y, dobra, lecimy, ale ja muszę sobie zrespić chatę, bo ja tak nie mogę. Tylko gdzieś na odludziu, błagam. O, to jest odludzie, dobra. Ja kocham być na odludziu, serio. O, jakiś dom, gdzie jest dużo światła, to będzie idealny. Patrzcie. W ogóle ja tego domu chyba nigdy w życiu nie miałam. Nie no, może go spełniłam, jak nie miałam premium, ale tak to tego mega dawno nie miałam. Dobra, zamykamy drzwi. Mi tu... Ło, ale to fajnie. Podoba mi się ten dom. Chyba muszę go częściej spełnić, bo ja serio go mega rzadko spełnię albo i nigdy. Ło, ale... Nie. To będzie mój ulubiony dom, naprawdę. On jest przepiękny. To, można, to wygląda, jakby można było wyskoczyć. Dobra, dobra, już zero tego. Dobra, lecimy. A więc pierwszy skin to jest taki zwykły skin, taki luźny, tylko ja muszę się usunąć. Wszystko ogólnie. Wie, Boże, ja ciągle mówię ogólnie. Większość osób, tak mi się przynajmniej wydaje, woli make-upy mm, face, piszemy. I takie make-upy. Ale ja wiem, że wy wolicie, że niektórzy lubią też inne. Ale sobie dzisiaj zrobimy e, kilka takich, kilka takich. Więc wydaje mi się, że, się, że jednak zacznijmy od takiego cute. Tak, taki cute, bo ogólnie mi takie tutaj wyskoczyły fajne make-upy, że wydaje mi się, że takie coś zrobimy. Ale fajne włosy! Ale one trochę jak dla niemowlaka, ale fajne, serio. Wiedziałam, że takie są. Słodziutkie. To jest takie świąteczne, nie? No to nie. No to nie. To jak wygląda? Spoko, ale jakoś tak wygląda, jakby to dziecko płakało jakieś coś. A ja nie chcę płakać. Chociaż to nie wiem, czy to dziecko... Ej, fajny make-up! Ej, podoba mi się to. O, to też jest spoko. Ale nie, to jest fajne. To mi się po prostu podoba mega. Więc chyba weźmiemy sobie to. Dobra. I teraz włosy. C I U T. Cute. Co? C U T. Cute. Boże. <laughs> Ostatnio angielskiego nie miałam, to dlatego. E, mówię wam. Ale fajne! Ej, to jest serio cute! O M G!
Ej, mi się to teraz tak fajnie, to fajnie wygląda. Nie wiem, czy to zostawię, ale no to jest serio cute. O Boże, it's so cute. C U T, cute. Dobra, wpisujemy wszędzie cute ogólnie. Ale fajne. I pokażę wam kilka takich awatarków. Właśnie. Ej, to jest spoko. Ogólnie czemu to jest wszystko różowe? Boż. Pudrowy róż jeszcze okej, ale taki mocny róż, yy, no, no, no. Boże, nie czarny. Jezus Maria, ten róż jest brzydki. Ja, ja nie lubię różu, ja tylko pudrowy. Ewentualnie pudrowy i tyle. Chyba że coś takiego, no to inna <laughs> rozmowa. Okej. Kochani, ja na chwilę y, muszę się z wami pożegnać, bo ja muszę sprawdzić, czy Gabix włączyła mikrofon, więc za sekundę. Już jestem z powrotem. Słuchajcie, włączyłam mikrofon, tylko jakby mnie wywaliło z Robloxa. Y, ja wiem dlaczego, po prostu musiałam przejść do zdjęć i tam, y, gdzie mi się to wszystko nagrywa, żeby wiecie, bo mi tam zżera pamięć i dobra, idziemy z powrotem do, do tej samej chaty. No tu będzie wygodnie. Boże, wpadła otchłań. <gasps> Tu jest tajemnicze przejście. Ej, to jest garaż? Ale fajna chata. Jeskus. Ogólnie nie pytajcie mnie, ale ja czasami zamiast Jezus mówię Jeskus, bo mi tak wygodniej. I po prostu ja tak e, ostatnio gadałam często. <laughs> Myślałam nowe słowo. Boż, co ja robię? Chodzić nie umiem. Ej, dobra, wracamy już tutaj, gdzie byłam. To mi wygodnie bardzo. Więc tak, teraz bierzemy sobie i tu wpisałam cute, cute. I ogólnie możecie sobie to razem ze mną wszystko wpisywać. Sobie zrobić taki awatarek, jeżeli oczywiście wam się podoba, bo każdy ma inny gust, nie? Ja biorę takie rzeczy, które mi się podobają. A niekoniecznie muszą wam się one podobać. W ogóle ja jak zaczynałam, to gadałam jak najęta. To jak zawsze w zasadzie. I ja mówiłam, że mi się będą podobać, ale nie wiem, czy mi się będą <laughs> podobać. Nie no, jak ja zrobię, to raczej mi się będą podobać, nie? Ej, fajna koszulka. A nie, jednak nie fajna. Jednak mi się nie podoba. Ej, to jest spoko. Ej, to jest spoko. Nie wiem, czy to jest takie so cute, ale dobra, ja sobie to wezmę. C- cute. Chociaż żeby nie było tak mega dużo różu. Ej, fajne to. Ej, podoba mi się ta bluzka. Serio. Są takie... Jezus Maria, te spodnie mi się nie podobają.
Hmm. Boże, to mi się też nie podoba. A to jest pewnie komplet, ale nie chcę tego kompletu, bo jakoś mi to tak nie pasuje. To jest za mało kolorków. Ej, to jest spoko. Ej, to jest cute. Jest bardzo ładne, podoba mi się. Sobie tutaj jeszcze to chciałabym sprawdzić, ale nie, to mi się nie podoba. To taka... Ja lubię takie, taką krówkę, ogólnie jakiś miałam taki outfit krówkowy, ale jednak to, to, to bierzemy. Dobra, to jeszcze sobie wpiszemy C U cute. Może jakiś plecaczek? O, to jest fajna twarz, ale już mamy tą, co mamy, więc nie będę zmieniać. Cute. U, cute. Czemu mi się to nie, nie zakłada? O, dobra. Jakiś lak chyba był, czy coś. Fajna korona, ale mi u mnie nie będzie widać, bo mam to coś. Mam to coś i nie będzie widać. W ogóle dzisiaj w szkole miałam zajęcie dodatkowe rano, tak z rana musiałam wcześniej wstawać. <laughs> I, te, I wtedy wyglądałam tak, boż! E, dobra, e, lepiej tego nie zakładam. Ale no musiałam wcześniej wstać i właśnie e, to było szydełkowanie. Ja po prostu na, na, na wszystkich przerwach biorę to szydełko i szydełkuję. Wciągające, jak się już zacznie i w miarę będzie wychodzić, to was by wciągnęło. To fajne zajęcie. <gasps> Nie! Co ja zrobiłam? <laughs> Cute. Mamy to z powrotem. Ej, ale to słodko wygląda z takim kotem na głowie. Ej, piknę. Cute. Czy mam tu miejsce na plecach? Mam kotełek. Ja wszystko z kotełkami biorę w ogóle. A ja mam psa już, ja jestem bardziej psiara chyba ostatnimi. Ja chyba ostatnimi czasy się zmieniam w kociarę, serio. Ja mam psa, ja zawsze wolałam psy niż koty. Ale teraz ostatnio chcę kota. I ostatnio się zmieniam w kociarę normalnie, masakra. O Jezus Maria, jaka to jest cute. Boże. Ja mam jakieś lagi. W sumie mam laga mózgu. Ej, fajnie wyglądała ta parasolka, ale jak mam tą czapkę, to bez sensu. Ale to by fajnie wyglądało. Polecam właśnie tą parasolkę, bo ona pięknie wygląda. Ale jak mam tą czapkę, to to bez sensu trochę jest. Ja cię kręcę. To jest so cute. Em, nie mam pytań. Truskaweczka. Fajna. Nie, jednak nie fajna. Bo zobaczcie, ja nie lubię takich tych. Tutaj niby aż tak miło tutaj, ale i tak odstaje mi się to też troszeczkę tutaj wchodzi i nie podoba mi się. W sumie jeszcze pomyślę, ale nie, chyba nie. Raczej nie. Ej, ale fajna. Ale nie dziękuję, nie pasuje mi to trochę. To jest też taka truskawka. O, nie.
Co to jest za kotek? O, ojoj, jaki kotek. Boże, jakie słodziaki. Monki. <gasps> Ale owieczka. Chcę taką owieczkę. A gdzie to będę mieć? A to jest plecak. Dobra, no kochani, outfit cute gotowy, no pięknie. Chyba sobie to zrobię na miniaturkę, po prostu sobie, czekaj, zrobię fotkę na miniaturkę. Sobie gdzieś pójdziemy w fajne miejsce, bo tu, tu mi się nie podoba. Jakieś takie fajne. Wiem, sobie przygotujemy stanowisko, kochani. Co ja w ogóle robię ogólnie? Dzisiaj coś ja mam z główką nie halo. No nie mogę. O, stanowisko robimy. Ściankę do zdjęć. Ale to będzie, to będzie stanowisko i na tym stanowisku będę właśnie robić te fotki, bo każdego tego outfitu chciałabym użyć do, słuchajcie, wiecie, mm, wiecie o co mi chodzi, do miniatury. Tak, do miniatury, Boże. Tylko będę musiała za każdym razem inaczej zrobić, ale tam. Zobaczcie, takie co. Dobra, yy, brak pytań. Tak będę robić takie zdjęcia. No. Dam sobie tu fioletowe dymki. So cute. O, i te dymki mi tu fajnie zasłonią. Ej, no fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie. Takie serduszko i taki jasny, taki mega pudrowy bym chciała. O, pięknie, pięknie. Weźmy sobie czerwone. Bym chciała równo to. Boż. Nie. Ścianę zabrałam. Boże. Dobra, ja to już nic nie dokładam, tylko ścianę dodajmy. Wtedy będzie ok i mi się już podoba. Bo zaraz coś znowu zmajsterkuję i będzie kupa. Dobra. To kochani, to sobie usuniemy propsy. Piękna fotka na miniaturę, idealna. To sobie ją tam obrobimy. Dobra, lecimy z kolejnym awatarem. Kolejny awatar to będzie taki emo, takie coś. To by się Aria ucieszyła na pewno. Aria by w takim może chodziła, bo Aria uwielbia tego typu rzeczy. Dobra, ej, ale ładne, ja sobie to muszę zapisać. W ogóle nie pytajcie, co ja mam za dziwne te. Ja sobie to muszę zapisać. Cute. W ogóle ja nie mam, ostatnio używam za dużo angielskiego, to do mnie nie podoba. To mi tu przylazł. O, matka, typowa Gabix. Kto mi tu przylazł? Bo ja mam jakieś la... Boże, ja mam tu... Jezu, ja mam jakieś straszne lagi. No ja nie mogę ściągnąć włosów.
O co tu chodzi? Czekajcie. Co tu ja mam w ogóle za outfit? O, dobra. E, tu mogę ściągnąć włosy, więc jest git. I teraz zrobię właśnie sobie taki outfit emo. Coś takiego. Ej, ja bym zostawiła na razie ten make-up, bo mi się pod... Nie, ja wiem jak, ja wiem jak oni zawsze... Bierzemy sobie ciemną skóratką. Coś. Bierzemy sobie... O coś takiego. <laughs> Nie, no żartuję, ale oni zawsze tak dziwnie chodzą. Co tak emo się ubierają zawsze. Mają coś takiego i tak chodzą, Boże. Albo, ej, bo nam biało tak. Ale nie, no my się ubierzemy normalnie, kochani. E, ja tu nie będę kombinować. Emo. Emo. Face. Emo face. Wow. Ej, fajne to niektóre. E, fajne. W ogóle ostatnio takie dźwięki wydają, takie. Ej, fajne. Ej, podoba mi się. Bardzo mi się podobają. Nie, to są beznadziejne już. Ej, fajne oksy. Fajne oksy, ale one mają serduszka, to thank you. I co to jest? Boże święty, jakieś kolce. Co to kurczę jest? Boże święty, to już jest dziwne. Dobra, piszę sobie po prostu face emo, bo czasami jak się odwróci, to inne rzeczy wyskakują. Odrzucamy, nie chcemy akceptować. Boże, czemu mi się tu... O. No co jest? Ja, ja nie wiem, czemu ja mam takie lagi, kochani. Wybaczcie mi, ale po prostu... Ja zrobię sobie inaczej. Black, face. Mm. Aha. No mogłam się tego spodziew- spodziewać. Face. I więc taką face. Okej, mamy to. Dobra. E. Mo. W sumie emo. I ja ostatnio miałam taką koszulkę i ona mi się tak podoba. Naprawdę ona jest według mnie prześliczna. I ja ją ostatnio sobie robiłam taki emo ten. Po prostu Ari się mega podobał. W sumie nie wiem, czy jej się podobał, ale na pewno jej się podobało, że ja w końcu jakieś takie, takiego typu rzeczy, jak ona to mówi, rok. <laughs> No, bo ja zawsze byłam taka so cute, albo taka, ja tak nie do końca to, ale ostatnio mi to coś pykło. E, dobra. Emo. W ogóle nie wiem, co, czemu ja ciągle wpisuję emo, ale git. O Boże, jakie fajne czachy. Ale to, ej, w sumie fajnie to wygląda. Mi się podoba, mi się podoba. Dla mnie subcio. Dobra. Emo.
Fajne to, ale mi się nie podoba ta czapa już. Już nie czapa, już nie. Już czapa to tu nie pasi mi jakoś tak. Ja pamiętam, jak wtedy pewnie też wpisywałam emo i też mi tu nic nie pasiło. Mm. Ja wiem, co weźmiemy sobie. Wejdziemy sobie tu i ja wam pokażę fajne włosy. Musimy zjechać na sam dół. Boże święty, nie aż tak daleko. Weźmiemy sobie takie. Zobaczcie. Właśnie tak. Boże, czemu to się daje nie za... O dobra, takie włosy. Ej, fajnie to wygląda. Powiem wam szczerze, fajnie. Emo, wpiszemy sobie. Ja bym chciała, o właśnie. O właśnie, no. Właśnie takie coś bym chciała. Torebeczka. No i zobaczcie, jaki piękny outfit. Ja sobie zrobię fotkę na miniaturkę, więc y, widzimy się za chwilkę, jak już będę robić kolejny. Dobra, już jestem po krótkiej przerwie i kochani, teraz chciałabym, żebyście napisali w komentarzach, ja też zrobię ankietę oczywiście dzisiaj, który outfit bardziej Wam się podoba. Outfit emo, jeżeli outfit emo, czyli ten, który właśnie mam na sobie, piszecie w komentarzu emo, tak jak mam właśnie nad głową. Jezus. Temu, komu bardziej podobał się outfit cute, czyli ten właśnie, piszę w komentarzu cute, tak jak tutaj jest napisane, bo to się inaczej pisze po angielsku. Yy, a niektórzy mogą być yy, słabsi z angielskiego, tak jak ja. No myślę, że ostatnio, ostatnimi czasy się poprawiłam, ale no, tak się właśnie pisze. I kochani, ja zrobię dzisiaj ankietę i ten outfit, który wygra, zostanie wykorzystany w odcinku. Już wiem nawet w jakim. Jeżeli, możliwe, że będzie to odcinek z Arią, a jeżeli Aria nie będzie chciała tego nagrać, to może widzowie przyjdą. A po prostu nagram to sama jakimś cudem. Nie wiem jakim, ale może po prostu z kimś z serwera. No, oczywiście, że Polacy <laughs> grają. Więc kochani, e, tak właśnie wyglądały te dwa awatary, cute i emo. W ogóle e, ja nagrywam tą scenkę po raz drugi, bo mi się coś zepsuło z tym awatarem emo, więc wolę go na razie nie ubierać, sobie go potem poprawię. Więc kochani, widzimy się w następnym odcineczku. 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 Ja się z wami żegnam. I pamiętajcie, żeby zajrzeć, bo wam ankietę zrobię. Pa, pa!